Zasadniczym, w istocie rzeczy jedynym źródłem kryzysu systemu Schengen, systemu otwartych granic jest nielegalna imigracja. Ten raport, zamiast mówić o tym wyraźnie, postuluje po pierwsze, no już stara idea powtarzana przez Komisję Europejską, legalizację nielegalnej imigracji, a co więcej, niestety w tym raporcie znalazły się tak kuriozalne sformułowania jak branie określenia nielegalna imigracja w cudzysłów albo mówienie o tak zwanej nielegalnej imigracji. No jak można kwestionować jej nielegalny charakter, a jednocześnie opowiadać bez przerwy o rządach prawa? Ochrona granic jest obowiązkiem wszystkich państw, obowiązkiem potrójnym wobec własnych obywateli, wobec prawa, które to nakazuje, ale również, jeżeli chodzi o zewnętrzne granice Unii, wobec naszych zgodnych ustaleń. I pora najwyższa, żeby to władze Unii Europejskiej zaczęły prawo Unii szanować. Dziękuję bardzo.